Dzień dobry, Włodzimierz Tarnowski, Polski Związek Krótkofalowców, Klub Krótkofalowców SP6 ZWR. Dzisiaj tutaj wspólnie z kolegami z Sobótki przygotowujemy z młodzieżą, właściwie dla młodzieży taki lot stratosferyczny na wysokość około 25 km. Planujemy dzisiaj wysłać nadajniki, które będą nas informowały, gdzie się nasz statek powietrzny, bo o czymś takim mówimy, będzie się znajdował, na jakiej wysokości, z jaką prędkością. To nam też da świetny obraz tego, co się dzieje w wyższych warstwach atmosfery, tego, co się dzieje dwadzieścia kilka kilometrów nad ziemią. Wyślemy też dzisiaj kamerę, która spróbuje zarejestrować filmy z tego lotu. Zobaczymy, jak Ziemia będzie wyglądała z dwudziestu kilku kilometrów. Wszystko to będzie możliwe dzięki zastosowaniu balonów meteorologicznego, który jest tutaj spakowany. Mamy też przygotowaną butlę z helem. Za chwilę będziemy mieli jeszcze jedną, bo tego helu naprawdę trzeba dużo, dużo, dużo więcej niż do takiego balonika, który przygotowujemy na urodziny na przykład. Takich baloników można około 200 nadmuchać taką butlą. My wykorzystamy dwie butle, czyli prawie 500 takich baloników moglibyśmy tu dzisiaj napompować. Na pokładzie będzie też znajdowała się aparatura radiowa, stąd nasze urządzenia amatorskie, które posłużą do odbioru sygnału z tych nadajników. Tam koledzy właśnie w tej chwili montują te nadajniki. Możemy podejść, zobaczyć. Wszystko będzie zabezpieczone dodatkowo w styropianie. Zarówno kamera, jak i nadajniki lokalizacyjne są umieszczone w styropianowych opakowaniach po to, żeby nie zmarzły, żeby przy lądowaniu też nie wyrządziły szkody. Będziemy mieli za chwilę montowany do tego specjalny spadochron, który spowoduje spowolnienie przy upadku tego sprzętu. Ta masa ładunku dzisiaj jest nieduża, bo to jest około 400 gramów, także mamy nadzieję, że gdzieś w okolicach Sycowa za kilka godzin będziemy już ten ładunek podejmować z tego dzisiejszego lotu. Tutaj jest spadochron, ten, na którym będziemy dzisiaj latać. To kolega tutaj może...
Spadochron z odzysku.
Tak, to jest spadochron taki używany w meteorologii do wypuszczania sond pomiarowych, do pomiaru właśnie atmosfery. I on też ma za zadanie właśnie zabezpieczenie przed upadkiem tego opadającego na ziemię ładunku. Chodzi o to, żeby to nikomu na ziemi przy lądowaniu nie zrobiło krzywdy, a w naszym przypadku również, żeby ten sprzęt, który wysyłamy, czyli tą aparaturę pomiarową i kamerę, żeby nie uległy uszkodzeniu, żebyśmy mogli sobie później to odzyskać i dzięki temu mieć też fantastyczne zdjęcia czy nagrania. Natomiast tutaj balon jest zapakowany i na razie go nie otwieramy, ponieważ on jest bardzo, bardzo delikatny, jest wykonany z lateksu i bardzo łatwo go uszkodzić, chociażby tutaj naszymi jakimiś paznokciami czy nierównościami na rękach, ale też chodzi o to, żeby nie pozostawić na nim potu i warstw tłuszczu, które po prostu w bardzo niskich temperaturach, bo w górnej warstwie stratosfery mamy około minus 60 stopni Celsjusza, zamarzają i dzięki temu ten balon dużo szybciej może pęknąć, po prostu zrobi się na nim twarda skorupka z lodu czy z zamarzniętego tłuszczu, która spowoduje wcześniejsze niepotrzebne pęknięcie. Tak naprawdę to dlatego jest właśnie tak zabezpieczony. Mamy też specjalne rękawice do przytrzymywania go, żeby nie zostawić na nim po prostu niebezpiecznych dla niego w tych niskich temperaturach śladów. Ręki do ręki przykładaj sobie sznurek. Trzymasz?
Zapytaj się, czy masz to trzymać cały czas?
Z ręki do ręki sznurek tak po prostu, żeby nie zerwać, nie? Nie, będziemy z tym podchodzić, będziemy zaraz to wypuszczać. Widzisz, podchodź, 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 tutaj podchodź dalej.
I co, na trzy?
No, dobrze jest.
Trzymaj,
Patrz na balon, uwaga.
Teraz,
3, 4, teraz. Brzozę ominął, najważniejsze.
Stay high for the most of time. Meet a stranger, jump right in your car. Waking up on your sofa, next to half-filled bottles from last night. I don't even know where we are. I'm naked and I don't know you. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Tell me if you wanna go sometime. Yeah, we could be alone tonight. Baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Do it just to make me Feel again, again, I wanted something real. To just escape for a moment. Trying everything to make me heal. You and I thought we had a deal. If I have you, I'm not lonely. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Tell me if you wanna go sometime. Yeah, we could be alone tonight. Baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Oh my God, can I stay this high? This high, yeah. Oh my God, can I stay this high? With you, yeah. Oh my God, can I stay this high? This high, yeah. Oh my God, can I stay this high? With you, yeah.
<laughs>